Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj zaczynamy trochę tak w ogóle nietypowo, bo nie w aucie, tylko w domu, nie u siebie, tylko u kumpla. Weekend siedziałem w Birmingham, ale niestety <clears throat> przyszła niedziela, a do Gateway trzeba się dostać. Także yy, dzisiaj trochę widoków z promu, może z Irlandii, zobaczymy, jak to tam wygląda, bo tam jeszcze nie byłem i tam generalnie jadę na wysokości Dublina, na zachodnie wybrzeże Irlandii, także zajedziemy, zobaczymy. Tymczasem ja już graty swoje wyniosłem, pranie świeże wyniosłem do busa. Zaraz też zakładam buciki i lecę. Na razie. Ua, pożegnałem właśnie Piotrka. Muszę wyciągnąć ładowarkę. Ta kamera jest umarta troszkę. Muszę wyciągnąć ładowarkę. Eee, ładowarkę, muszę wyciągnąć nawigację, klepnąć sobie adres i będziemy śmigać. Po drodze jeszcze A S A zaliczymy Wolverhampton, bo nigdzie dalej nie ma po drodze. Czyli zatankuję do pełna i dzida dalej.
Since you've been away, so long. Since you've been away, so long. Since you've been away, so long. Since you've been away.
Słuchajcie, pierwszy raz trafiłem, żeby ciśnienie było takie. Pierwszy raz trafiłem, żeby ciśnienie było takie, że aż wychlapnęło parę kropel paliwa, jak dobiło. Dlatego ta ziemia tutaj wygląda tak, jak wygląda. sześćdziesiąt jeden przecinek czterdzieści pięć litra zatankowane. Wpiszę to w kartę paliwową, tankowań, czy jak to tam zwał, tak zwał. Yy, muszę obliczyć trasę do Holyhead. Po małych korekcjach, tak jak widać, dwieście dwadzieścia kilometrów, trzy godziny piętnaście minut. Jest godzina na dwunastą czterdzieści powinienem być na spokojnie na miejscu. Prom mam czternasta piętnaście, więc półtorej godziny zapasu. Idealnie. Lecimy dalej.
Yeah. Yeah. Yeah.
Stanąłem sobie na przerwę. Wylądowałem gdzieś w jakiejś Walii po drodze do Holyhead. Powiem wam taką ciekawostkę a propos tych owiec tutaj buczących, beczących. Nie wiem, czy zauważyliście, ale każda ta owca jest pomalowana. Albo na jeden kolor, albo na dwa, ale każda ma tam jakieś plamy. Albo na grzbiecie, albo na dupie różnego koloru. Ci, co się domyślają, to się domyślają, ci, co się nie domyślają, to generalnie y, owce te są malowane po to, bo one lubią sobie uciekać z tych pastwisk. I w momencie, kiedy widzicie tutaj tych owiec, tych pastwisk jest od groma. Gdyby taka, gdyby taka owca uciekła, to potem ciężko byłoby stwierdzić, do kogo ona należy. Dlatego są malowane, znaczone. Potem jak znajdą taką wędrującą owcę, co wcale nie jest takie rzadkie w Szkocji i w Walii, to przynajmniej wiedzą, to przynajmniej wiedzą, gdzie ją odprowadzić. Ja tymczasem wsiadam, nogi trochę rozprostowałem. Ciężko mi się jedzie, bo trochę niewyspany jestem. Wczoraj siedziałem, montowałem filmy jeszcze dość długo. Ale nic, no, prom czeka. Trzeba w końcu zajechać. Także lecimy dalej.
Yeah. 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 Yeah.
Słuchajcie, jestem pierwszy raz w Walii, ale tu jest... Tu jest... Po, to, tego się nie da normalnie, to, to, to jest obłędnie. Ja pierdykam. Powiem wam, że jest tylko jedno miejsce w Europie, jedno miejsce, które powoduje u mnie takie jakby poczucie takiego mega klimatu. Tak? Nie wiem nawet, jak to opisać słowami, wam powiem, wiecie? I jest tylko jedno takie miejsce w całej Europie. Są to Alpy Morskie, okolice Monako, ale Szkocja wraz z Walią i, i tymi widokami, tymi górami, tymi rzekami, pastwiskami.
Ja tu czuję taki klimat, że ja bym mógł, mógłbym tu mieszkać. Bez kitu. To jest chyba jedyne miejsce na świecie, które tak kocham za sam wygląd. Troszkę się zmachałem, bo wszedłem trochę wyżej, żeby sobie zobaczyć ładne widoki. I nie żałuję w ogóle. Spójrzcie na ten widok. A ja za chwilę walnę sobie timelapsa i lecę do auta. Jedziemy do tego portu. Tu jest po prostu pięknie. Przepięknie. Popatrzcie. Widok z góry to jest po prostu obłęd. Tam na dole, on gdzieś tu stoi mój master, do którego teraz będę schodził. W ogóle tą ścieżką płynie strumyk. Zdążyłem sobie buta zamoczyć. No ale trudno. Słuchajcie, szkoda czasu, robię sobie timelapsa, parę zdjęć i lecimy dalej. No, wsiadamy do auta i spadamy dalej. Podobają mi się takie weekendówki. I powiedzcie mi, że tu nie jest pięknie. Nie jest pięknie, tu jest obłędnie. Masakra. Zakochałem się. Słuchajcie, z racji A D R-ów, które wiozę, powstał lekki, po-, powstał lekki fail. Zaliczyłem lekkiego faila i teraz robię podejście numer drugie, Stena Line. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Kolejny update sytuacji. Drugie podejście. Udało się. Jesteśmy już w Rajce. Prom mam za pięć godzin gdzieś chyba? Jakoś tak. Ale żeby tego było mało, dostałem takie, kurde, wam pokażę. Mm. Nie będę wyłaził z auta, ale wam pokażę. Powinno, powinno sięgnąć. O. Takie naklejki, że wiozę adery. Musiałem przykleić. Po jednej z boku i jedną z tyłu. Eee, dostałem naklejki, dostałem z powrotem papiery. Pan otworzył mi szlaban, kazał jechać do Lane cztery, czyli Rajka czwarta, Terminal pięć. I wrzuciłem te papiery, całą, cała sterta jest generalnie. Wrzuciłem te papiery z myślą, że dał mi wszystko, ale nie dał. Bo zajechałem na Rajkę i tak patrzę, gdzie jest mój bilet na prom. Biletu na prom nie ma. Powinny być w zasadzie cztery, z tego co mi pan mówił. Podejrzewam, że jest tak samo jak na Stena, na Cairhien, Belfast, tak? Powinny być cztery bilety i taka pomarańczowa, taki pomarańczowy label na, na, na szybę z rajką i tak dalej wypisaną, gdzie powinienem jechać. No więc poszedłem zapytać Irlandczyka. On mi wytłumaczył, że muszę to mieć. Kierowcy. On mówi, dobra, okej. Poszedłem dalej do gościa, który tutaj wozi te wszystkie naczepy. Pytam się go, wytłumaczyłem mu sytuację. On mówi, że dobra, no zadzwoni do tego typa tam na bramce i się dowie. Przyjechał po chwili do mnie i mówi, że gościu twierdzi, że mi wszystko dał. No to mu pokazałem, że mówię, no przecież otworzyłem mu auto, pokazałem, przejrzałem papiery, wszystko, że mówię, nie mam, nie mam. Po prostu myślałem, że, że wrzucił mi to razem z papierami, bo między papierami i ja to tak wrzuciłem do auta, przykleiłem te naklejki, otworzył mi bramę, kazał jechać, no to pojechałem. No i się potem okazało, że yy, no nie wiem co dalej, bo na razie sytuacja się rozwija w zasadzie. Gościu ten pojechał tą, kurde, tym, tym, tym ciągnikiem siodłowym, co sobie wozi naczepy, pojechał chyba tam na bramki do niego, nie wiem. Powiedział, że wróci za jakiś czas i pojechał. Także czekamy na rozwój sytuacji, mają czas na ogarnięcie biletu do <laughs> jakieś pięć godzin, bo bez biletu będzie trochę ciężko wbić na prom. Ale jestem w rajkach, wpuścił mnie, więc podejrzewam, że po prostu zapomniał go wydrukować. Szkoda tylko, że przez całe to zamieszanie chciałem po prostu w miarę wcześniej, no to miałem czternasta piętnaście miałem prom. Chciałem w miarę wcześniej, żeby było widno, żeby wam coś pokazać. Może by były jakieś ładne widoki, chociaż pogoda typowo brytyjska i wątpię. Ale niestety nie wyjdzie. dwudziesta pierwsza, nie wiem ile wjeżdżam na prom. Najlepsze jest to, że tutaj jest, yy, pokażę wam, o. Free Wi-Fi access. Online with Stena Line. No laptop, no problem, bla bla bla. Got a laptop. Free access. Super.
Szkoda tylko, że nie wiem, telefon mi nie łapie ani tu, ani w tym Fright Long. Nie wiem o co, o co kaman. Powinien tam niby łapać w tym kurde przedziale dla kierowców, toaleta i tak dalej. Też nie łapał. Zaraz jeszcze wyjmę laptopa i moją magiczną antenę i będę szukał. Myślałem, że sobie poupdate'uję coś tam, wrzucę wam kolejne wideo, które wczoraj kręciłem generalnie, jak byłem w Birmingham. Ale chyba nie wyjdzie. Tak czy siak nie rozgaduję się. Czekamy na rozwój sytuacji i będę się do was odzywał. Taki oto dzień z życia busiarza. Okiem busiarza. Słuchajcie, przyjechało brakujące ogniwo. GoPro właśnie leży na laptopie, bo nie chce mi się go trzymać. Coś takiego za szybę przywiózł mi pan. Jednak tamten zapomniał mi tego dać. I mam cztery druczki. Boarding card. Boarding card office copy jakieś. Bed voucher. Mogę się na wyrku walnąć. No jakiś tam offer exclusive, coś tam. Zastanawiam się tylko jednego, bo jest bed voucher. A jak z żarciem wygląda na tym promie? Zjadłbym coś w sumie, wam powiem. No ale to wyjdzie w praniu, bo prom jest dwudziesta trzydzieści, więc za trzy godziny powinienem na prom wjeżdżać mniej więcej, bo jest siedemnasta siedem. No, siedemnasta siedem jest. Także pożyjemy, zobaczymy. Tak czy siak, sytuacja opanowana, czekam na prom. Jeszcze mnie dzisiaj czeka po przepłynięciu trzysta kilometrów landem. Nie mam gotówki, a w Irlandii podobno tylko gotówką można płacić. Nie wiem. Z tą Irlandią jest podobna sytuacja, tak jak ze Szwajcarią, całkiem niedawno. Jadę pierwszy raz. W Irlandii Północnej byłem, w zwykłej Irlandii jako Irlandii nie byłem. Także pożyjemy, zobaczymy. Ja tymczasem siedzę sobie i kopiuję anime na telefon, bo telefon mi jest łatwiej utrzymać przy prądzie niż laptopa. I jak to zrobię, to się może walnę spać, bo bardzo mało dzisiaj spałem. Bo przespałbym się teraz jeszcze ze dwie godziny, później na promie ze dwie godziny i, i potem w nocy jakby nie było, to ja będę jechał do... Długo będę jechał, bo ja wyląduję w Irlandii koło dwudziestej czwartej, więc pasowałoby się przespać, bo tam jeszcze mam trzy godziny jazdy, a rano zrzutka, także potem chyba mam jakiś załadunek i jadę dalej. Więc trzeba korzystać z tej ilości snu, jaką, jaka mi została w zasadzie.
Tak czy siak, do zobaczyska na promie. Dobra, no więc słuchajcie, jesteśmy na promie. Idziemy się rozglądać, o co tu chodzi w ogóle, bo ja tu płynę pierwszy raz. Na razie lecę w górę. Biednie strasznie, bo jak się okazuje, te zielone schody to wyprowadzają na zewnątrz i dopiero przez zewnątrz idąc idzie się do środka. Masakra. Z powrotem wracam czerwonymi. Fajny widok tu jest swoją drogą. Tu pokażę. Tak czy siak idziemy się rozglądać dalej. Ciekawe, czy to jest jakieś żarcie w ogóle. Nie wiem. No więc tak, słuchajcie, ja już jestem po obiadku. Zjedzone i obiad, i ciacho. Pękam trochę. Zaraz idę sobie się walnąć do kajuty, ale najpierw chciałem wam opowiedzieć tą historię, która się dzisiaj zdarzyła. Dlaczego mnie na prom nie wpuścili? Generalnie jak wozimy A D R-y i ładunki niebezpieczne, to mamy taki dokument jak D G N, Dangerous Good, Goods Note, jakoś tak. No i generalnie jak na wszystkich listach przewozowych i tak dalej, wymagany jest jeden podpis. Na D G N C wymagany jest podpis w polu piętnaście i polu siedemnaście, o czym po prostu nie wiedziałem. Wiem, chodziłem na szkolenie A D R, może powinienem wiedzieć, może nie, nie wiem. Mniejsza z tym. W każdym razie nie przypilnowałem tego na załadunku. Mój spedytor też, że tak powiem, sam stwierdził, że nie ogarnął, żeby się zapytać. I tak, że tak powiem, w dwójkę zrobiliśmy niezły Saigon. Całe szczęście udało się to wszystko odkręcić, ja już jestem na promie, tak? Ale y, gościu generalnie stwierdził, że bez tego podpisu on mnie nie wpuści na prom. Miałem płynąć o czternastej trzydzieści, ale nie wyszło, ponieważ właśnie nie wpuszczono mnie na prom. Na drugi prom podpisy już, że tak powiem, były skołowane odpowiednio, także y, dało to radę, problem został naprawiony. No i co, no, płynę do Dublina. Planowałem być na dwudziestą trzecią sobie, dwudziestą drugą w zasadzie na miejscu i się wyspać całą noc. A ja będę w Dublinie o dwudziestej trzeciej z minutami. Jak nie dwudziesta trzecia trzydzieści, przed dwunastą będę w Dublinie. I jeszcze trzysta kilometrów mnie czeka, czyli generalnie to teraz zmykamy do kajuty się przespać. Powiem wam tylko jeszcze taką ciekawostkę, że jak wbijamy właśnie ten prom, gdzie są kajuty już, idziemy do recepcji z tym, z tymi ticketami, co wam pokazywałem. I gościu ten ticket jeden, ten yy, Bed voucher zabiera, odcina nam kawałek, yy, tak żeby go zostawić na kuchni. Jak idziemy sobie na obiad, to oddajemy gościowi, który pilnuje wejścia do kuchni, że tak powiem, dla, dla kierowców, do, do tego przydziału dla kierowców. E, a, a pokażę Wam. A za drugi ten dostajemy coś takiego. Karta do kabiny. Także ja idę właśnie sko- skorzystać z tej karty do kabiny. W samej kabinie będę Wam pewnie kręcił, bo tam pewnie ktoś śpi już, bo z tego co wiem, kabiny są kilkuosobowe. No ja muszę trochę snu niestety zażyć, także po, popostowałem, wrzuciłem nowe wideo sobie bonusowe na Facebooka tym razem. Na YouTubie pojawi się dopiero za kilka dni. Żeby nie było, że nie doceniam tych, co śledzą mnie na Facebooku. No to co? Idziemy do tej kabiny, zobaczyć, jak to wygląda piętro wyżej. To moje. Obudziłem się. W sumie to obudził mnie mój współtowarzysz spania, nie wiem, chyba Anglik był, jak się ubierał. Takie lustra tutaj są. Generalnie kajuta wygląda tak. To jest akurat łóżko tego Anglika. Więc yy, wchodząc do kajuty mamy świeżą pościel, możemy się normalnie rozebrać, pierdzielnąć, spać. Jest bajecznie po prostu. Tu mamy w ogóle jeszcze tak, szałerek, świeże ręczniki, kibelek. Że z kibelka to ja, so, ja sobie zaraz skorzystam, tylko się ubiorę i jeszcze sobie zejdę na dół. Wolałbym nie przegapić, jak zapłyniemy, i zajrzę sobie na neta. A co? Kurde, w ogóle bo oczy ślipie mam czerwone jak u pijaka. Masakra.
W ten oto piękny sposób zmierzam już do swojego samochodziku. I za chwilę będziemy lecieć. trzysta kilometrów jeszcze mi zostało, że jakieś trzy godziny jazdy będzie. Bez szału. No ale cóż. Tablicę muszę pozamykać od A D R-ów, jak już jadę. I heja banana. Jeszcze wam tutaj tak dopowiem, że nie jest tak źle. Myślałem, że jest gorzej. Bo w momencie, kiedy zjechałem z promu, tych kilometrów było naprawdę dużo. I w tym momencie zostało mi, proszę, dwieście piętnaście do celu. Także jest bajecznie. To jest jakieś dwie i pół godziny jazdy. Jest prawie północ. Więc druga trzydzieści będę na miejscu, o dziewiątej mam zrzutkę, więc w kij spania. Pięknie. No dobra, tak czy siak, trzeba będzie zaraz wyjeżdżać. Myślę, że już niedługo będzie na nas pora. Generalnie sytuacja wygląda tak, że jest czwarta trzydzieści, ponieważ po drodze musiałem się drzemnąć, to dopiero zajechałem w okolice miejsca rozładunku. Nie chcę mi się firmy szukać w nocy, bo i tak gówno znajdę, więc będę szukał dopiero rano. Wstanę, bo rozładunek mam o dziewiątej, więc wstanę sobie za te cztery godziny i, i będę walczył. Tymczasem ja się z wami żegnam. Taki oto dzisiaj był trochę zakręcony dzień, więc e, pora iść spać. Na razie, do następnego. Front or by back?
Euh, non, vous pouvez faire demi-tour.
Ah, okej.
Hop, euh, tout droit, euh, left, c'est ça?
Yep.
Left. Et là-bas derrière, vous verrez, c'est bon. Left, tout droit. Left and tout droit.
Okej, okej.